No hej kochani, tu jestem na tej bazie, posprzątałem trochę. Patrzcie, tu już jest pół wora takiego dużego butelek. Uff, piękna pogoda, słoneczko świeci. No a tu są śmieci jeszcze. Ale mówię wam, że muszę sobie zrobić teraz przerwę na kawę i na papierosa, bo to naprawdę jest szał. To jest z jednego miejsca tutaj. A to też do końca nie jest wyzbierane. No bo człowiek nie ma siły, prawda? Czekajcie, łyknę sobie kawy trochę i pójdę wam pokazać coś jeszcze innego, bo to nie, no chodzi o to, że wątpię, żeby to samemu się udało wszystko tak wysprzątać normalnie, jak powinno być. Bo jestem po tej stronie, prawda? Czekajcie, muszę ten... Jestem po tej stronie, tu se kawusie piję, tu jest ta ścieżka nad Białką, tam idzie w stronę Sicy, tam w stronę Sicy. Tutaj idzie w stronę, tu jest ścieżka rowerowa, most, ta nowa inwestycja, co jest. No i tak, no ile mi się udało, to stąd pozbierałem, także gdzie mogłem wejść. No ale idę na drugą stronę, proszę Państwa, i patrzcie. I patrzcie Państwo. Zacząłem tu sprzątać trochę. Czy wy to widzicie? To jest wszystko tutaj nad tym terenem. Tak to tu wygląda. Znowu butelki. Znowu jakieś te. Nie wiem, bo naprawdę chciałem tu tylko trochę się przejść i tamto zrobić, no ale patrzcie, puszki, butelki, tu jest wszystko. Tu jest wszystko. Tu jest miękkie podłoże, tutaj jeszcze wychodzą spod tego, o, tutaj jakiś, widzicie? I to jeszcze z jakąś wodą jest jakieś dziadostwo. No nie wiem. Mam tego tutaj tyle na razie.
Czy ja to dobrze robię, no ale tam jak... Tylko boję się tam schodzić, no ale tam to jest... Tam dalej. Może tak to podniosę. To jest wysypisko, bo to jakieś duże czarne worki leżą. Tam jakieś elementy od czegoś. Tutaj chyba od telewizora coś widzę. No i będę tam musiał. Musiał. No zejdę tam któregoś dnia, bo przecież to tak nie można zostawiać, prawda? No i co? No i sprzątanie rzeki. Co roku jest impreza, sprzątają rzekę. Znaczy brzegi rzeki, to tak jest, bo to też trzeba nazwać, no ale to jest na brzegu, nie? Także mówię Państwu, tam właśnie jest, nie wiem czy to widać, ta nowa droga, wszystko ten. Ja tutaj rządzę. No ale tak mam, mówię, dla jednego tutaj, na tym małym kawałku, to by chyba cały dzień trzeba było być. No bo nie wiem tego. Nie no, naprawdę jest szaleństwo. Idę tą kawę dopiję. Tam wam pokazywałem takiego ładnego ślimaka na poprzednim filmiku. I naprawdę, no pięknie tu jest, zielono jeszcze. Żółto-zielono można powiedzieć, bo te liście opadają, to jest jednak jesień, jakby nie było. Ale ludzie, no żeby taki syf wszędzie znajdować, to nawet jakiś ten po Izostar jest. Takie coś znalazłem. Widać to widać. No to, bo to wiadomo, że to albo biegacze, albo ci, co na rowerach tu przejeżdżają. Bardziej chyba ci na rowerach. No i nie wiem, pękło mu, wypił. Za przeproszeniem piznął w krzaki. No przecież idzie w krzaki, nikt tego nie widzi, nie? A on pan jedzie dalej albo biegnie. Także tak to wygląda na teraz. Wyłączam się, wypiję kawę i trochę pozbieram.